Hej, w tym krótkim wideo wyjaśnię, jak możemy zainstalować zegarek, tak żeby w programie Zoom jedno z okienek wyświetlało zegarek. Ważna rzecz, o której chcemy pamiętać, że jeżeli tak zrobimy, to jedno konto użytkownika, jeżeli ktokolwiek będzie chciał to robić, jest tylko przeznaczone do tego celu. Raczej nie wykorzystuje się tego użytkownika konta, aby dawać odpowiedzi, uczestniczyć w programie. Po prostu to jest zegarek i trzeba się z tym pogodzić. I szczerze mówiąc, jest tylko ta opcja dostępna tylko na komputerze. Nie wchodzi w grę ani tablet, ani telefon. Tylko komputer. Więc teraz zobaczmy, jak krok po kroku możemy to zrobić. W pierwszej kolejności otwieramy przeglądarkę internetową i chcemy znaleźć program OBS. Wpisujemy OBS, wyszukuję. Pierwsza opcja to jest właśnie ta ikonka tego programu. OBS Open Broadcaster Software. Otwieramy. Ja mam Windowsa, więc dla Windowsa będę ściągał program. Widzimy, rozpoczęło się pobieranie. Zajmie 5-4 sekundy. Ok, ściągnięte, gotowe. Tak, tak, tak. Install. Instalacja przebiega pomyślnie. Zależy od waszego komputera, jak szybko to potrwa. Tak, tu chcę, żeby było to zaznaczone. I zakończmy. Gdzie pojawiła się ikonka. I tutaj chcemy teraz ustawić ostatnia opcja I will only be using the virtual camera. Następne. Tutaj tak, wszystko się zgadza. Ok, mamy zainstalowany program.
który będzie pomocny przy wyświetlaniu zegarka na Zoomie. Możemy zmniejszać, powiększać sobie jak tam chcemy. Zróbmy, że to będzie wyglądało w ten sposób. To teraz przechodzimy do kolejnych ustawień. Musimy dodać tutaj stronę i możemy ją zatytułować jako zegarek. Dodajemy. Wtedy mamy tutaj opcję tą zegarek i tutaj w tym okienku musimy też dodać. I tutaj dodajemy i wybierzemy stronę internetową. To jest pierwsza, druga, trzecia pozycja od góry. Browser się nazywa po angielsku. I tutaj chcemy stworzyć nową stronę, którą zatytułujemy, ja to zatytułuję, możecie inaczej też dać inny tytuł, internetowy zegarek. OK. I tutaj w tym okienku, gdzie jest URL i widzimy, że jest od razu jakiś adres internetowy, to my tutaj chcemy wpisać adres internetowy, z którego ten program będzie korzystał, aby wyświetlić zegarek. Dołączę to w opisie do tego filmu, a teraz wpisuję http dwukropek łamane dwukrotnie ciekawe.info łamane clock.html. OK. I zatwierdzamy OK. I widzimy, zegarek już się wyświetlił. Możemy go przesuwać, jak chcemy. Możemy również zwiększyć i wielkość. Pamiętajmy, że w sposób, jak go ustawimy tutaj, to będzie w taki sam sposób widoczny na zoomie. Więc z praktyki tylko powiem, że najlepiej nie ustawiać w taki sposób jak teraz, bo wtedy też będą wszyscy widzieć, że to jest napisane zegar, stoper, blink. Nie ma potrzeby.
Żeby widzieli te dodatkowe opcje, więc lepiej ustawić to w taki sposób, o, żeby to zakryło. Gdzieś powiedzmy w taki sposób. Mamy tak. Teraz dodatkową opcją jeszcze jest, że w momencie, kiedy naciśniemy prawym klawiszem na myszce, to tutaj na dole mamy opcję Interact. Jest jedna, druga, trzecia opcja od dołu. Jak to naciśniemy, otwiera nam się kolejna strona internetowa, czy okienko, gdzie możemy obsługiwać ten zegarek, który jest tutaj widoczny. Na przykład stoper naciśniemy, przełącza się na stoper. Ale zobaczcie, jak zegarek jest, to jest ok, ale jak stoper, to jest, widzimy tutaj te opcje dodatkowe widzimy, więc może, o, jeszcze niżej trochę go opuścimy. Żeby ci, którzy obserwują zegarek na Zoomie, nie muszą widzieć tych dodatkowych opcji. Jak widzimy blink, o, naciśniemy, to mruga. Stoper, zegarek, tu sobie wybieramy. Jeżeli stoper, to możemy włączyć start, run, inaczej run. Możemy zatrzymać, możemy zresetować, możemy wystartować jeszcze raz. Widzimy, że zbliża się na przykład do końca, czas się kończy mówcy, to nacisnąć blink, to będzie mrugało. No tutaj w tej opcji jest tak, że to sami musimy zrobić, te kontrolować, to nie ma, że automatycznie, że kilka sekund przed końcem samo się włącza, nie, to ten, który obsługuje ten zegarek, to musi to robić sam i kontrolować to. Jeżeli włączy miganie, to musi później też wyłączyć tym samym przyciskiem. Więc widzimy, że to tak działa. To teraz zobaczmy, jak to wygląda na Zoomie. Włączę Zoom. OK, mamy okienko Zoom. Zaloguję się. Jesteśmy zalogowani. Otworzę jedno z zebrań. Otworzyło się. To już zminimalizuję. Włącza się dziwny taki obraz. Jakkolwiek widzimy, że tutaj mamy do wyboru dwie kamery. Jedna i druga kamera. To jest ta pierwsza, to jest kamera z laptopu, a ta druga kamera to jest właśnie ta wirtualna kamera, na której będzie widoczny zegarek. Jak to więc zrobić? Jest zaznaczona, ale nie ma obrazu. Pójdziemy tutaj do tego programu, to widzimy, że tutaj jedna z opcji jest Start Virtual Camera.
To jest pierwsza, druga, trzecia opcja. Jak ją naciśniemy, widzimy, uruchamia się zegarek. Natomiast widzimy, że odbicie lustrzane jest, więc nie za bardzo to wygląda. Idziemy tutaj w wideo, otwieramy Video Settings. Jedna z opcji jest Mirror My Video, czyli odbicie lustrzane. Oznaczamy to i widzimy, że wszystko wraca do normy, wygląda prawidłowo. To w ten sposób tutaj wybieramy tą kamerę OBS Virtual Camera. Dodatkową rzecz, którą tutaj możemy zrobić, to jest możemy przesunąć. Widzimy, jak to wpływa, jak przesuwamy. Na przykład w taki sposób na środku. Natomiast tutaj otworzymy sobie jeszcze to okienko do obsługi. Sobie minimalizować tak jak chcemy, dopasować do okna naszego. I tutaj na przykład jak stoper włączymy, no to widzimy to. No to by pasowało trochę przesunąć tak, żeby nie było widać. <laughs> To już zależy od osobistych upodobań. I widzimy na przykład tutaj obsługujemy. Więc tak, jak naciśniemy run, to zaczynam działać stoper. Możemy zatrzymać, możemy zresetować, możemy od nowa uruchomić, żeby działał i tutaj jest blink, czyli mruga. Informacja, że czas się kończy albo ktoś przekroczył czas, to już decyzja osobista. Mamy też właśnie możliwość zatrzymania, zresetowania, ale również zegarek. Po prostu zegarek pokazuje, która jest godzina. To jest na przykład bardzo pomocne w momencie, kiedy chcemy zacząć nasze zebranie punktualnie. Tu też możemy wykorzystać tą opcję blink, czy zaczyna mrugać. Informacja, że zaczynamy wkrótce albo trzeba za chwilę skończyć. Bardzo pomocna opcja. Jakkolwiek ktoś musi to ręcznie obsługiwać i na bieżąco też kontrolować, żeby nie zapomnieć, jak naciśnie i żeby cały czas mrugało teraz, bo to może rozpraszać uwagę. Ktoś musi to być odpowiedzialny, kto obsługuje zegarek. To tyle. Teraz po prostu jak zamkniemy to wszystko i będziemy chcieli uruchomić wszystko od początku, to nasze informacje powinny się zachować wszystko, że automatycznie ustawienia wcześniejsze są zapisane. Od razu zegarek jest uruchomiony. Włączamy tutaj Interact, widzimy to dodatkowe okienko. Możemy nawet jedno na drugie mieć, bo to jest to samo w sumie. Tutaj uruchamiamy zebranie. Włączamy kamerę i mamy tu do wyboru kamerę z laptopa, ale również kamerę, tą wirtualną kamerę. Jak ją wybieramy, to widzimy taki obraz, co się dzieje, dlaczego nie pokazuje tego zegarka. Rozwiązaniem jest tutaj w tym opisie Start Virtual Camera. Naciskamy i pojawia się. Mam nadzieję, że to się okaże pomocne również dla Was. Dodatkowe informacje i linki do poszczególnych stron zostaną zamieszczone w opisie. Dziękuję i do następnego.